Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, uzbierałam sobie taki oto miks, gdzie znalazły się dwie pensyjki w dwóch różnych kolorach: Super 7, Super 13, Happy 7-7, Ekstra Pensja, Paradiso i krzyżówka. I co jest fajnego w tym miksie? Że za chwilę po tym odcinku będę kręciła następny, który będzie miał bardzo podobne zdrapeczki. Zobaczcie, zamiast Paradiso wystąpi Ekstra Linia, a zamiast Ekstra Pensji i Happy 7-7 wystąpi kierunek kasa i worek z kasą. I Wam powiem, że ten drugi zestawik wybierał Radio, a więc można by powiedzieć, że to będzie taka swoista rywalizacja. Także kochani, jeżeli zdążę, za chwilkę nagram drugi odcinek, bo sama jestem ciekawa, w którym miksie będą jakiekolwiek wygrane, o ile się pojawią. A my, moi drodzy, zaczynamy i Wam powiem, że jest fajna niespodzianka. Jak już zauważyliście, w krzyżówce jest jedynka, ale to nie był powód, dlaczego ją wzięłam. Na koniec zobaczycie. A póki co życzcie mi szczęścia. I mamy dwie pensyjki, a więc zaczniemy sobie od niebieskiej. Zdrapka z numerkiem 56 i kochani, trzymajcie mocno kciuki, aby wpadł nam podwójnie napis pensja, a oprócz niego wygrywające liczby. A będziemy szukać jedenastki i czego jeszcze? I 34. No to szukajmy ich. A na dzień dobry mamy 21, dziewiątka, jedynka. No potrzebujemy dwóch jedyneczek. Pierwszy raz napis pensja, 19 i na szarym końcu czekała 20, ale ona nie wygrywa. W pensji mamy pusto. No to teraz super 7, szukamy siódemki, a zdrapka z numerkiem 11. No to szukajmy tej siódemki i niech one się nam tutaj sypią. A mamy czwórkę, jest dwójka i zobaczcie, mamy siódemkę, zdrapka jest wygrana, czyli w moim miksie już wiemy, że coś wpadło. Dalej piątka, jest dziewiątka, trójeczka i na końcu mamy szóstkę. A pod naszą siódemką magiczne 2 złote. No ale jest, już jest dobrze, bo coś się zwraca. Kontrolne literki Q. No i dwójka nam wpadła. No to była siódemka, to teraz trzynastka, a zdrapkę mamy z numerkiem 45. No to szukajmy tej trzynastki. A dostajemy 37, 16, no troszkę bliżej już byliśmy. 46, 22 i zobaczcie, mamy trzynastkę. Ale fajnie, druga z rzędu będzie wygrana zdrapka. Dalej już wygranej nie ma, no ale trzynastka nam się trafiła. A pod naszą trzynastką, moi milusińscy, no mamy czwóreczkę. No lepiej niż w tej poprzedniej. Czyli można by powiedzieć, że zwróciła nam się już ta pensja. Kontrolne literki T. No i trzynastka, no proszę bardzo.
No to teraz druga z pensji, no tego kolorku jeszcze nie miałam. Numerek 64 i ruszamy z koksem. Zasady od poprzedniej się nie zmieniły, a będziemy szukać 31 i szóstki. No i oczywiście wiemy czego. A mamy tak, 27, 32, no zobaczcie, jak blisko byliśmy, 35 i jest szósteczka, zobaczcie, kolejna, kolejna wygrana. Dalej mamy pensję i na końcu dostaliśmy 16, ale szóstka wpadła, a pod nią 2 złote zwrotu. No fajnie jest, kontrolne literki S. No i zobaczcie, jak się sypią dziś wygrane. Oby w tych większych nam się tak sypały, nie? No to teraz Happy 77, a numerek mamy 46. I szukamy uśmiechniętej buźki i oczywiście wygrywających liczb. A wygrywać tutaj będą 38, 27, 57 i 16. No fajnie by było, jakby nam tutaj posypały się. A mamy 34, 23, 32, 58. Zobaczcie, jak bliziutko. 22, pierwszy rządek z kucha. No to wędrujemy poniżej. Zaczynamy 52, 14, 36, 37 i na końcu 28. No tu się nie powiodło, ale możemy trafić na podkówkę. A mamy co? A mamy winogronko. Dla osłody winogrono, no ale zdrapka pusta. No to teraz ekstra pensja, numerek 44. Zasady podobne jak w mniejszych pensjach. A szukamy dziewiętnastki, czternastki, 29 i poszukamy sobie jeszcze 21. Zobaczcie, nastki i dwudziestki. No może któraś tutaj nam wpadnie. A zaczynamy od czwóreczki. Mamy jedenastkę, ekstra pensja, 13 i 16. Nastki wpadły, ale nie te, które powinny nam tutaj wpadać. Dalej mamy dwójeczkę, 27, dalej 12, 22 i na końcu mamy 18. No niestety blisko byliśmy, ale chybiliśmy. No to teraz na stół nieco dłuższe zdrapki Paradiso, a numerek 12. No kochani, trzymajcie mocno kciuki, może i w tych nam tutaj coś fajnego wpadnie, w tych większych. A będziemy szukać kostiumu i fali, tak na dzień dobry. No to szukamy kostium i fala. Od fali zaczynamy. Jest i kostium, Tutaj fala. I coś powtórzymy na dole, a powtórzymy, bo jest kostiumik, a my odbijamy w górę. Wodolot i serce. No to ruszamy. Wodolot i serce. Serducho mamy i przybliża nas do trzech dyszek. Tutaj nic, tutaj nic. No to tutaj musi być wodolot i faktycznie jest. Tutaj w rożku, a zobaczcie, a po przeciwnej mamy serce. Ośmiornica i kotwica. Nawet fajnie się rymuje, nie? I tak, panienkę już mamy. Jest i kotwica. Tutaj ośmiornica. I coś na dole. No mamy tą kotwicę. Ale nie trafiliśmy na ośmiornicę. Dobra, jedziemy do góry. Krab i piłka. I piłeczkę, i krabika mamy w grze czwartej. I tutaj ani kraba, ani piłki. Bluzka i torba. I tak, bluzeczką rozpoczniemy. Jest i torba, czwórka pusto i pod piątką. No nic się nie powtarza. Ani bluzki, ani torby. Delfin i ryba. I tak, delfinek już obecny. Jest kolejny. Tutaj nic się nie pojawia, a na dole, no na dole płyną sobie dwie rybki. Kostka i lody. I tak, lodzik już jest. Kostkę mamy. A tutaj jeszcze jeden lodzik. Łódź i flaming. I tak, flamingo już jest. Pusto, pusto, pusto. I na dole popływamy łodziami. Ale flaming też jest. No symboli coraz mniej. A teraz napój i wiadro. Wiaderko obecne jest i kolejne. O, i napój się już trafił. Jeszcze jeden napój. No i odbijamy po dwa ostatnie symbole. A będzie to tęcza i kapelusz. No zobaczmy. Dwie pierwsze pusto. W trzeciej mamy tęczę. Tu kapelusz, tutaj tęcza. I coś na dole? No jest tęcza, aczkolwiek już nam niewiele tutaj zdziała. No kapelusz też jest, ale poblokowany po każdej linii. No ten kompas tutaj niepotrzebny, nie? No dobra, wygląda na to, że zdrapkę mamy pustą.
A kontrolne bez wygranej. Kontrolne to potwierdzają, także w Paradiso nam dzisiaj nie pykło. I kochani, nasza krzyżóweczka, o której mówiłam, w normalnych okolicznościach bym jedynki nie wzięła, ale zobaczcie, jaki bonus się trafił. Mamy Milorda. Łuki, czy ty to widzisz? Także kochani, zobaczymy, czy ten bonusik będzie nam dziś sprzyjał, a my zabieramy się za draping. A pierwsze dwie literki, zobaczcie, bardzo dobrze się zaczyna. Mamy A i G. No to jedziemy. A i G. Pierwsze, co sobie samogłoski uprzątniemy, bo troszkę ich tutaj jest. No lubię, jak A wpada. O, nawet G po drodze znajdziemy. Tu jeszcze racja. No a G chyba się nie powtórzyło już, nie? Dobra, w Milordzie nie mamy. A co różowa na to? A różowa na to jak na lato, bo jest bardzo dużo A. Nawet i G się trafiło. Tu jeszcze do Ostrawy A domarzemy. No i dobra, lecimy po następną. Do następnej zdrapki. Tutaj nic. Raczej nie poszaleliśmy. No dobra, jedziemy po kolejne literki. Y i I. Poprawimy sobie stojaczek. O, Y i I. Dobra, mamy Y, mamy też I. Tutaj Y. Dobra, wędrujemy do Milorda, a tutaj i na nas czekało. No to teraz różowa. Mamy I, jest kolejne, tutaj Y, o i jeszcze jeden. W Otyli wpadają obydwie. I przeskakujemy na fioletową. Y i I. Mamy I, mamy Y. Tutaj I jest kolejne. W micie następne, tutaj nie ma nic. No i to na tyle. No nawet całkiem sprawnie nam idzie, fajne literki wpadają. A teraz zobaczcie, E i F. Za chwilę wszystkie samogłoski wygarniemy, ale to i dobrze. To teraz bierzemy się za E, a przy okazji za F. Dobra, zjeżdżamy niżej, bo wszystko wygarnięte. Milorda nie odwiedzamy póki co. A na różowej E i F. Tutaj bardzo mało jest naszych literek. Więcej nie ma. To fioletowa w obroty. I tu już widzę, że jest znacznie lepiej.
No na tyle. Dobra, pierwszy rządek za nami, a drugą kolejkę rozpoczynamy z H i R. No teraz podejrzewam, że już nie będą się tak sypały literki. R-kę mamy tutaj, no H to tutaj mi chyba nie mignęło nawet. To by była ostatnia R-ka, a nie, tutaj w Ajschylosie mamy H, ale to na tyle. Do Milorda lecimy po R-kę, a różowa mamy Krosno, Aragonię, Konrada, Ostrawę, tutaj R-ka i tutaj w rysach będzie ostatnia R-ka. A nie, przedostatnia, bo mamy jeszcze cara. No a H nie napotkamy. Dobra, fioletowa, R i H. Tu od razu sobie H skreślimy. Mamy radcę, jest sceneria, eskorta, fryz. No i to by było na tyle. Dobra, jedziemy tutaj. Kolejne dwie. T i U. Tu. Mam nadzieję, że tu jest wygrana w tej krzyżówce, a my wymiatamy T i U. No ale chyba za dużo nie mamy co wymiatać. Widzę tutaj nasze dwie literki. No i to chyba będą jedyne literki. W Milordzie nie mamy, no to różowa T i U. Postęp sobie zaczynamy. Tutaj U, tutaj T. W Otyli kolejna z naszych literek tutaj w stopie. Trzymam rękę na pulsie i to wsio. No to jedziemy tu. T i U. Mamy Tyma. Jest pistolet. Jest też mit. Tutaj puli, uczulenie, odwet. Wszystko. Ostatnie dwie z środkowego z rzędu, a będzie to Z i N. No to szukajmy Z i N. N jest, Z też. Tutaj N, tutaj N, a tutaj jeszcze Z. Dobra, Z i N w Milordzie nie mamy, ale na pewno coś znajdziemy na różowej. I mamy właśnie N, jest kolejna N, ale i Z też są. Tu jeszcze N. No i możemy się ześlizgnąć na najniższe piętro. Z i N. I zobaczcie, tutaj ładnie mamy pannę. Tutaj fryz i tutaj już mamy pełny wyraz. Jest Z, jest też N. I możemy szukać kolejnych literek. No ostatnie 6 nam zostało, cały czas są szanse. Tym bardziej, że fajne literki nam wpadają. K i L. Mamy L-kę, mamy K. Kolejna L-ka i kolejna K. Tutaj zobaczcie, utworzyła nam się alfa. Do ustki wpada K. Tutaj jeszcze L-ka. No i możemy nieco obniżyć loty. W Milordzie trafiło się L, a na różowej no już widzę kilka naszych literek.
Tu jeszcze do Beli L-ka i możemy szukać dalej. L i K. Tutaj od razu film koło paluszka. Tutaj L, tutaj K. Kolejna L-ka. O, ktoś Z pominął. Tutaj L i tutaj K. No raczej wszystkie wymietliśmy. Przedostatnie dwie literki O i V. No ale to O tutaj fajnie się zapowiada. No to jedziemy. No niewiele nam brakuje. Zobaczcie, tutaj jeszcze L-kę pominęliśmy. No V nie ma co szukać. W Milordzie O i zobaczcie, dwie literki nas blokują, ale cały czas jest na nie szansa. No jak niewiele nam brakuje. Tutaj mamy pierwsze słówko. O, mamy i drugie słówko na różowej. I na razie zostawiamy ją do odczekania. No to teraz fioletowa. O i V. No tutaj za dużo nie wydrapaliśmy. No to kochani, pełni nadziei na tego bonusika. Wracamy do dwóch ostatnich literek. A dostajemy Jotkę i dostajemy X-a. No jeszcze w tej Jotce jest nadzieja, chociaż z X-em widziałam jedno słówko. Tutaj mamy lej i to jest nasze drugie słowo. Drugie słowo i ostatnie. Dobra, w niebieskiej już nie będziemy mieli nic, ale może w różowej ta Jotka może nam tutaj coś rozwinie. X-a mamy, ale zobaczcie, M-ka nas zablokowała, a więc różowa zostaje też z dwoma słówkami i więcej nie będzie. A na fioletowej, no jest Jotka, tutaj nam brakuje dwóch słów cały czas. No i Wam powiem, że nic nie domarzymy. No niestety krzyżóweczka pusta, no dzisiaj Milord nas zawiódł. Tu by było razy dwa. U Milorda w kieszeniach, zobaczcie, i się nie podzielił. Bo my mamy pustą zdrapkę, a kontrolne literki są różne. Czyli słoneczka z mojego miksu. Największe z naszych pociech były puste, piąteczki również się nie spisały i jedna dwójka również nie weszła. Ale za to, jak widzieliście, na początku nam nieźle sypało. Pensyjka dała 2 złote, siódemka dwójkę dołożyła, no i super 13 tak zaszalała, że nam podwójny zwrocik dała. Że tak pozwolę sobie zrymować. Także kochani, z dzisiejszego odcinka wynosimy 8 zł, no ale przynajmniej nie 0. Także kochani, zobaczymy, co tam wyjdzie w zdrapkach, które Michu proponował. No ja trzymam kciuki, aby dały jak najwięcej. A tymczasem się żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim zdrówka i uśmiechu i widzimy się już jutro. Do następnego. Pa!